Słuchajcie, dzisiaj to no akurat nie za wiele będę miał do pokazania. Dzisiaj chcę sobie pogadać, tak podsumowując ogólnie Olighta X9R i wszystkie moje dotychczasowe latarki. Bo właśnie no miałem też pokusić się, w zasadzie to już miałem zamówioną Imalenta MS18, najmocniejszą, najjaśniejszą latarkę na świecie, przynajmniej jak na razie, ale oglądałem kilka filmików na YouTubie z takim porównaniem tego Olighta z tym Imalentem i powiem wam, że przynajmniej na tym filmie różnicy w ogóle nie widziałem, no ale wiem, jak to jest z obiektywami, wiem, jak to jest nawet w przypadku tej latarki, świecąc w porównaniu ze słabszymi latarkami, telefon czy jakaś kamera, może nie każda, może istnieją kamery, które lepiej oddają to światło, jakieś z manualnymi ustawieniami ISO i tak dalej. Także przynajmniej na tych filmach, które ja widziałem, to ten Olight wcale nie świecił gorzej od tego Imalenta, a po drugie Imalent to jest taki drugi fluder, a jak dla mnie to już te 25 tysięcy lumenów jest, no to jest już <laughs> przesada jak dla mnie. To jest już taki bajer, powiedzmy, bo mi zupełnie wystarczała X7R, a tą latarkę kupiłem tylko dlatego, że jest większa, solidniejsza, dłużej trzyma baterię, dłużej można świecić na dużej mocy, nie grzeje się tak, nie wyczerpuje się tak szybko, bo do samego świecenia tak na jedną służbę, na jeden dzień Olight X7R mi wystarczał, bo też sobie go później podłączałem rano pod USB, co nie jest żadnym problemem, tak na przykład w Astroluxie czy w Haikelite, że trzeba akumulatory wyciągać, bo obydwa Olighty się ładują ładowarką, tyle że X9R taką ładowarką jak do laptopa, czy do głośnika lepszego Bluetooth, na przykład w Harmanie Kardonie też mam taki bardzo podobny zasilacz, ładowarkę taką też jak do laptopa i nawet chyba takie same albo podobne wejście jest, no ale nie chcę eksperymentować, ładuję oryginalną ładowarką. X7R jest taka mała jak do telefonu, a pozostałe latarki, jakie mam, są o tyle mniej wygodne, jak na przykład właśnie Astrolux MF01S czy Haikelite MT09, bo one ani za długo nie świecą, na jakichkolwiek zestawach akumulatorków, a już sporo tych akumulatorków przerobiłem, zaczynając od X-Starów 3,5 tysiąca miliamperów, Sztuka razy 4, czyli łącznie tam mieliśmy, czy tam może 3000 było w jednej, czyli łącznie niby 12 tysięcy i tamte świeciły najdłużej w tych Astroluxach, Haikelite'ach, tyle że X-Stary mają taką wadę, że to nie są wysokoprądowe baterie. Tam jest chyba 10 amperów max i dając na przykład na turbo w tych latarkach, ona już nam gaśnie, odcina napięcie, trzeba ją rozkręcać, od nowa załączać. Także X-Stary się nie nadają, chociaż świecą najdłużej. Później używałem w tych latarkach Samsungów HG2, Sony, nie pamiętam jak one się tam nazywają, H6 czy coś takiego, mniejsza z tym, takie różowe Soniaki też wysokoprądowe, Samsungi 30Q czy Q30, różnie tam je ludzie nazywają, ale z tego co widziałem to chyba napisane jest 30Q, no ale nieważne, wiadomo o co chodzi, też są wysokoprądowe. Jakiekolwiek akumulatorki by nie wkładać w te latarki demontowane, gdzie trzeba akumulatory wkładać i wyciągać po każdym użyciu, to nie świecą długo, tak? Tutaj w pracy dla mnie to jest bardzo niepraktyczne, dlatego ja się zmęczyłem tamtymi latarkami i przeszedłem na Olighta, bo takie codzienne wyjmowanie, rozkręcanie tych latarek, wkładanie do ładowarki, znów skręcanie, to jest męczące, irytujące i te latarki wcale długo nie świecą. One są imponujące, mają mocne światło jak na takie małe latarki, ale są niezbyt praktyczne jako takie zabawki, żeby sobie wyjść, pobłyskać, popopisywać się. To są fajne, ale już lepsze od nich są te Olighty, chociażby X7R, a X9R to już jest totalna bestia, to już jest naprawdę super mocna i bardzo praktyczna latara, bo i w X7R mi troszkę brakowało tej mocy, bo praktycznie to mi starcza na jedną służbę, ewentualnie na dwie, jak sobie poświecę oszczędnie, a tym Olightem świecę sobie z mocą 3800, 6400 przez 3 nocki, przez 3 całe służby i ona mi świeci do końca z mocą 6400. No jedyną jej wadą jest to, że 25 tysięcy lumenów i 8, i 12800 świeci mi tylko przez pierwszą nockę, przez pierwszą służbę, a później zostaje mi tylko ten tryb, jak ja to nazywam, awaryjny, chociaż awaryjny to on nie jest, bo ona nadal świeci mocno, z mocą do 6400, co na zakład jest dla mnie zupełnie wystarczające, bo No jak już mówiłem, tutaj nawet 3000 jest wystarczające, ale czasami idzie sobie przywalić. Można sobie pozwolić na to, żeby sobie świecić tą latarką z mocą 6400 po zakładzie. Jest tylko lepszy efekt. Chociaż niekoniecznie trzeba tak świecić. 3800 też jest zupełnie wystarczająco. A te pozostałe tryby jak 12825 to są tylko na popis. No chyba że sobie chcę, nie wiem, poświecić gdzieś poza terenem zakładu na otwartym polu, no to to światło wtedy tam i tak ginie, jak się nie ma od czego odbić. Ale na zakładzie takie 3800 to jest naprawdę petarda, wszystko jest oświetlone. I dlatego uznałem, że nie kupię Imalenta, bo to by była głupota, bo bym miał taki sam rozsiewacz światła, tylko jeszcze bardziej mocniejszy, co by, nie wiem, chyba okulary ciemne musiałbym zakładać, żeby te takiej latarki używać, bo to było niepotrzebne, niepraktyczne, to była tylko latarka na popis. A bardziej rozważałem zakup na przykład takich dużych throwerów, jak Mateminco, też chyba MT90+, nie pamiętam czy dokładnie, czy tak się nazywa, ale to jest taka bliźniacza latarka jak Astrolux MF05S, obydwie na diodach STB90, to jest najnowsza, najmocniejsza dioda. Jedna maleńka dioda, jeszcze mniejsza niż te XHP 70 w wersji pierwszej czy drugiej. Jedna taka maleńka dioda świeci z mocą 7,5 tysiąca lumena i te latarki i Mateminco, ta MT90 Plus i Astrolux MF01S, według mnie to jest to samo, nie wiem, czym one się różnią, nie zagłębiałem się tak bardzo w temat, ale wyglądają tak samo, mają taki sam montowany uchwyt z wentylatorem, mają tak samo ogromne głowy, głowice wielkie, dokręcane osobno, jak we wszystkich Astroluxach. I prędzej nad czymś takim się zastanawiałem, ale te latarki też są potwornie drogie, bo no w promocjach taka Mateminco to za 1700 można dostać, Astroluxa do 2000, chociaż oficjalnie jest cena 2300, 2400, Mateminco też powyżej 2000, no ale z jakimiś tam kuponami można wyrwać poniżej 2000. I nad tym się prędzej zastanawiałem, bo to by przynajmniej było coś innego, bo tych fluderów to ja już mam dużo i zupełnie są wystarczające. A właśnie te latarki, o których wspomniałem na diodach, te throwery na diodach STB90 świecą podobno do ponad 3 km nawet, no ale z tego co ja się przekonałem, to jedynie na białych albo odblaskowych elementach one mogą świecić tak daleko, jak są gdzieś w takiej odległości takie obiekty, to wtedy ona może tam mieć szansę odbić się od tych obiektów, ale tak normalnie na otwartym polu, na drzewach, to to światło zanika już ze 3 razy wcześniej, tak jak na przykład tutaj w Olightie jest podawane 600 metrów, no to w otwartym polu na 200-300 już to światło nam się gubi. Czy nawet w moim jedynym takim powiedzmy półtrowerku, którym jest Astrolux, nie Astrolux, Sofirn SP70. Wąska struga światła, duża głowica, jedna dioda. No ja ją nazywam takim moim jedynym trowerkiem. Niby świeci do 700 metrów, ale też taka widoczna odległość to jest niewiele dalej od Astroluxa, od Haikelite'a czy tego Olighta. One świecą wszystkie dosyć podobnie dystansem, tyle że Olighty świecą najszerzej, zwłaszcza X9R, bo akurat w X7R to mi trochę brakowało tego dystansu i mocy, bo tam też jest tak w X7R, że te tryby maksymalne jak 7 i 12 tysięcy lumenów szybko się wyczerpują, później ewentualnie jak mi wystarcza mocy na drugą nockę, to już jedynie z mocą 3000 lumenów mogę poświecić. Tak samo jak tutaj w pierwszą nockę mogę poużywać sobie tych trybów 12825, a na pozostałe dwie nocki zostaje mi tylko albo aż 6400. To jest zupełnie wystarczające. Ja tej latarki 3 noce nie muszę ładować, 3 służby. Mi to wystarcza. No także to na tyle, co miałem na temat do powiedzenia o latarkach, ewentualnych przyszłych zakupach. No w Imalenta nie widzę sensu inwestować, chociaż był zamówiony, już mieli wysyłać, ale jednak anulowałem, kasę już mi zwrócili. Zastanawiam się właśnie nad tymi trowerami. Jednego takiego potwora chciałbym mieć, ale też mi się z tym nie pali, bo to by był tylko taki no rarytas bardziej, żeby się pobawić, nie wiem, chyba poświecić sobie, nawet jakby to świeciło realnie do kilometra, to i tak ja już bym musiał patrzeć przez lornetkę, co tam dalej, te kilometr dalej jest oświetlone, także jak dla mnie, zwłaszcza z moim wzrokiem, to takie latarki trochę nie mają sensu, ale być może kiedyś zainwestuję w taką latarkę, na razie nie widzę takiej potrzeby. Dzisiaj chciałem tylko bardzo pochwalić po około już 2 tygodniach używania tej X9R Olighta. No to jest naprawdę latara praktyczna, robiąca wrażenie, naprawdę długo, mocno można nią świecić. I właśnie te Astroluxy, Haikelite'y, które mam, to są przy niej zabawki. Nie dość, że trzeba je za każdym razem rozbierać, ładować, nie świecą długo, bardzo szybko się grzeją.
I jeszcze są dosyć delikatne, bo obydwie już są trochę podniszczone i Haikelite jest porysowana, poobdzierana od samego, nie wiem, szturchania palcem po przycisku, tam schodzi już to pozłacane takie farbka, ta koronka z góry, tak jak tu w Olightach, tam jest tylko takie malowanie liche, też już się zdzierało po krawędziach, a w Olightach to się bardzo długo trzyma, tutaj się nic nie zdziera. W Astroluxie też miałem szybkę wymienioną, optyka jest porysowana, bo jak się szybka stłucze, to przy odkręcaniu jej rysuje się też optyka, a to jest naprawdę bardzo delikatne w Astroluxach. Także to są takie zabawki. Olighty to są prawdziwe, praktyczne potwory. No i dobra, to było na tyle. Nagadałem się, pewnie i tak mało kto będzie tego oglądał, bo nic tu do pokazania nie miałem, tylko dużo gadania. To kończę, trzymajcie się, hej.